Narzędzie Wepchnij, Wyciągnij będzie zamieniało płaskie elementy w trójwymiarowe modele. Przy jego pomocy stworzysz ściany w budynku, wymodelujesz nogi od stołu, a nawet wykonasz otwory okienne i drzwiowe. Narzędzie to może dodawać geometrię, jak i ją usuwać. Narzędzie Wepchnij, Wyciągnij możesz uruchomić po kliknięciu w ikonę lub wywołać ze skrótu klawiaturowego P. Po najechaniu na płaszczyznę i kliknięciu lewym przyciskiem myszy aktywujesz jego działanie. Ruchem myszki możesz pokazać kierunek oraz wysokość, a kolejnym kliknięciem zatwierdzić ją. Podczas wyciągania płaszczyzn zwróć uwagę, że w prawym dolnym narożniku możesz zdefiniować wartość wypchnięcia. Jeżeli chcesz wypchnąć płaszczyznę na 50 cm, wpisz 50 i zatwierdź, wciskając Enter. Narzędzie Wepchnij, Wyciągnij będzie miało swoje zastosowanie podczas tworzenia ścian. Wystarczy, że najedziesz nim na płaszczyznę, która ma zostać wypchnięta do góry, klikniesz lewym przyciskiem myszy, wskażesz kierunek wypchnięcia i z klawiatury wpiszesz wartość, na przykład 270 i zatwierdzisz, wciskając Enter. Za pomocą narzędzia Wepchnij, Wyciągnij masz możliwość zrobienia na przykład otworów okiennych czy drzwiowych. Pokażę Ci teraz trzy sposoby na ich wykonanie. Trzeci będzie najszybszy, natomiast żeby zrozumieć jego działanie, musimy też przebrnąć przez dwa wcześniejsze. Kliknij lewym przyciskiem myszy na płaszczyznę, którą chcesz wepchnąć, tak aby uzyskać otwór okienny. Następnie obróć widok kamery tak, żeby zobaczyć tylną część ściany. Zaznacz dowolny punkt z tyłu ściany i kliknij lewym przyciskiem myszy. Pojawił się otwór okienny i pojawi się zawsze, gdy drugie kliknięcie wykonasz z tyłu ściany. Spróbujmy zrobić to samo bez obrotu. Klikam lewym przyciskiem myszy na płaszczyznę, która ma zrobić otwór okienny. Następnie wskazuję punkt z tyłu ściany. Takim punktem może być dowolny punkt na krawędzi, która znajduje się z tyłu ściany i klikam lewym przyciskiem myszy. Trzeci, najszybszy sposób wymaga od Ciebie kliknięcia lewym przyciskiem myszy w okolice dolnego lewego narożnika. Następnie przesuń narzędzie delikatnie po skosie i w momencie, gdy pojawi się komunikat na płaszczyźnie, wykonaj drugie kliknięcie. Narzędzie Wepchnij, Wyciągnij ma możliwość powtórzenia ostatnio wykonywanej operacji. W tym celu wykonaj dwa szybkie kliknięcia na kolejnej płaszczyźnie.
Powtórzenie ostatnio wykonywanej operacji będzie miało zastosowanie w przypadku ścian, które będą miały taką samą grubość. Teraz, gdy wykonam podwójne kliknięcie lewym przyciskiem myszy, płaszczyzna zostanie wepchnięta na ostatnią wartość, natomiast nie wykona otworu okiennego, ponieważ ta wartość jest zdecydowanie za mała. W tym wypadku musiałbym skorzystać z jednej z wspomnianych wcześniej metod, wykonać otwór okienny i dopiero wtedy skorzystać z podwójnego kliknięcia, które przywołuje ostatnią wartość wepchnięcia. Narzędzie Wepchnij, Wyciągnij będzie nieodłącznie towarzyszyć Ci przy pracy z modelem. Zapomnij o jego ikonie i staraj się za każdym razem włączać je przy pomocy skrótu klawiaturowego P.